Ostatnio zrobiłem dostęp na nowego bossa, jakim jest Vladrukh, i w questie na niego mamy taska Blood Ritual, który może sprawić problem, dlatego postanowiłem nagrać, jak najłatwiej to zrobić. Na początku wyjmujemy dwa itemy ze skrzynek i ustawiamy je na pasku albo na hotkeyach, żeby łatwiej ich używać. Zieloną wialką atakujemy na dystans, a tym drugim itemem w zwarciu. Do tego najlepiej, jak wszyscy wezmą środkową umiejętność, czyli ustawianie min, wchodząc na to pole. Następnie idziemy jak najdalej w lewo, gdzie rozpoczyna się atak orków i naszym zadaniem jest niedopuszczenie ich do wampirzycy w miejscu, gdzie wchodziliśmy. Najlepszą taktyką jest bycie w ciągłym ruchu, żeby rozstawiać miny, bo one najbardziej ułatwią nam zadanie. W tym celu biegamy góra-dół, atakując równocześnie potwory z itemów ustawionych na pasku lub hotkeyu. Dodatkowo rzućmy firewalle lub bomby na prawo od siebie, bo magma, która tam się respi, może firować, spowalniając nas. Dzieje się tak, gdy staniemy naprzeciwko niej. Orki natomiast powinniśmy także blokować ciałem, żeby je spowolnić. Z czasem będą one szybsze, ale nasze umiejętności także ewoluują, gdy będziemy wchodzić w pozostałości magmy. Na przykład obszar i siła rozstawianych przez nas min wzrośnie, rozbijając potwory dookoła. Na końcu zrespi się potwór podobny do Morgarota i ma on wampirzycę na hita, więc rozstawiamy minę po prostej w linii jego ścieżki, jednocześnie atakując tego, co mamy, nie dając się sfirować i ubić go, zanim dotrze do królowej. Można też spróbować go blokować dwoma osobami przed nim i resztą wokół niego, pamiętając o firebombach.
Kurwa, zrobili! Mua, mua.
Do widzenia.
A jest, kurwa.
A w ostatnim tasku trzeba uważać, bo bardzo mocno to bije i najlepiej, jak Knight odluruje te plazmy do poprzedniego rooma. Po więcej zapraszam na YouTube'a oraz na streamy na Kicku.